Dzień dobry, witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że wszyscy czujecie się dobrze, jesteście zdrowi, czego Wam oczywiście bardzo, bardzo życzę. Dzisiaj będę mówiła o tym, o co najczęściej mnie pytacie. Otóż okazuje się, że najbardziej taką frapującą sprawą jest, jak dobrać ubrania do poszczególnych sylwetek. I powiem Wam, że rzeczywiście, jeżeli weźmiemy literaturę dotyczącą stylizowania, to rzeczywiście można się w niej trochę pogubić. Dlatego, że w niektórych książkach wymieniane są 154 figury na przykład, albo 324 figury. I potem okazuje się, że jeśli chcemy dopasować do tego naszą figurę, to nic się nam nie zgadza. I wiem to stąd, że przez wiele, wiele lat mam firmę stylizacyjną i chodzę na zakupy z moimi klientkami. I one mi to po prostu mówią, że nie są w stanie z takich pozycji nic pozytywnego dla siebie wyciągnąć. Dlatego postanowiłam tutaj właśnie nagrywać te krótkie filmiki. Oczywiście, ponieważ one są króciutkie, bo nie chcę Was zanudzać, to nie wszystko w nich opowiem dokładnie. Natomiast takie podstawowe zasady jak najbardziej. Natomiast chciałabym Was odesłać do książki, którą wydałam kilka lat temu. To jest Dojrzała elegancja, modna i piękna w każdym wieku. To jest taki elementarz, w którym właściwie piszę i pokazuję też na zdjęciach, na modelkach, ale nie takich modelkach, modelkach, tylko takich paniach, które po prostu wzięłam z ulicy, można powiedzieć. One się same do mnie zgłosiły na casting. I powiem Wam, że wybrałam bardzo trudne figury i oczywiście dołożyłam sobie pracy, ale efekt przerósł nawet moje oczekiwania. W związku z tym w tej książce jest wiele zdjęć pokazanych, jak dana modelka wyglądała przedtem, jak wyglądała potem. I są takie podstawowe rady, według których powinnyśmy działać, że tak powiem, w ubieraniu siebie. Oczywiście, ponieważ to jest elementarz, to tej książce nie jest ponad 100 figur. Jest tylko figura idealna, czyli klepsydra i trzy pozostałe, czyli jabłko, gruszka i ja to nazywam tą trzecią figurę łyżeczka. Oczywiście, jeżeli ona jest większych rozmiarów, to dochodzi to do cegły tak zwanej.
I tam są te podstawowe rady i myślę, że w związku z tym, że właśnie to jest taki elementarz i podstawy same, to rzeczywiście można z tego skorzystać. Zresztą nie jedna już czytelniczka mojej książki napisała do mnie i właśnie o tym powiedziała, że w związku z tym było jej dużo łatwiej. Oczywiście ta książka nie jest tylko do przeczytania i do odłożenia, ale także do tego, żeby mieć ją przy sobie i co jakiś czas do niej zerkać. Wybrać swoją figurę i co jakiś czas zaglądać, co jest dla mnie dobre, a co niedobre. Tam opisałam jeszcze kilka innych spraw, czyli jak znaleźć swój styl, jak nie zostać własną babcią, jak nie zostać dzidzią piernik i opisałam też moje obserwacje modowe z mojej podróży kilka lat temu w Nowym Jorku, jak ubierają się Amerykanie. Także jest kilka fajnych, ciekawych rzeczy. Piszę także o dodatkach, jak dobierać dodatki, jak dobierać figury, fryzury, jak dobierać okulary na przykład. Tak myślę, że może ta książka byłaby dobrym prezentem pod choinkę dla Was, dla Waszych mam, albo babć, albo znajomych, albo żon, albo kochanek, <laughs> jeżeli chcielibyście, żeby się jeszcze lepiej ubierały. Myślę, że warto do niej zajrzeć, ponieważ ogólnie mówi się, że właściwie nie jest ważne, jak my wyglądamy. Ważne jest, żebyśmy czuły się wygodnie. No nie do końca tak jest, bo w ostatnich latach nasz wygląd bardzo dużo znaczy. Jeżeli chcemy na przykład dostać dobrą posadę, albo chcemy gdzieś zabłysnąć, dobrze wypaść, na przykład na szkoleniu, albo gdziekolwiek indziej, no to strój jest ważny, bo niestety kiedyś mówiło się, że szata nie zdobi człowieka. W tej chwili ubiór zdobi człowieka. A poza tym w dojrzałym wieku ważne jest, żeby starać się wyglądać schludnie, ładnie, by móc się w odpowiedni sposób odmłodzić na przykład, a nie zrobić na dzidzie piernik. Więc tego typu podpowiedzi myślę, że są bardzo ważne. W następnych filmikach odpowiem na Wasze szczegółowe pytania, bo mam na przykład pytanie od osoby, która ma figurę w ogóle bez talii, taką bardziej męską. I oczywiście przy takiej figurze to trzeba specjalnie zwracać uwagę na to, w co się człowiek ubiera. I oczywiście To, że to będzie ładne i na przykład modne, to nie oznacza, że to nie będzie wygodne, bo przecież nie o to chodzi, żeby się wbić w coś za ciasnego, albo żeby chodzić w szpilkach tylko na przykład, albo ściskać się jakimś pasem, żeby sztucznie robić talię. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było i wygodnie, i przyjemnie dla oka. A poza tym muszę Wam powiedzieć, że jeżeli dobrze wyglądamy, to też znacznie lepiej się czujemy. Potrafimy się dowartościować w ten sposób. Choć to może jest takie płytkie dowartościowanie, ale szczególnie w tych czasach, kiedy mamy dużo stresów, dużo smutków, dobrze jest po prostu czuć ze sobą się dobrze. A wygląd ogromnie dużo znaczy. Dziękuję. Życzę Wam dużo zdrówka, trzymajcie się. Zapraszam na następny filmik, następny czwartek. Cześć.